Dzień dobry, szanowni państwo. Dzisiaj temat istotny. Temat, w którym Konfederacja wypowiadała się wielokrotnie, ale pojawił się nowy wątek, o którym trzeba powiedzieć. Chodzi o szczepienia przeciw COVID-19. Szanowni Państwo, cytuję. Oparte na mRNA szczepionki przeciw COVID-19 podnoszą ryzyko zapalenia mięśnia sercowego lub osierdzia u osób poniżej 40 roku życia. Wynika z badań amerykańskich i chińskich naukowców. Naukowcy z St. Joseph Hospital Chicago wraz z kolegami z Chin na podstawie obszernej analizy badań potwierdzili wpływ opartych na mRNA szczepień przeciw COVID-19 na ryzyko zaburzeń pracy serca u osób przed 40 rokiem życia. Eksperci dodają, że ryzyko dotyczy głównie osób z uczuleniami i będących w grupie ryzyka. W porównaniu do osób nieszczepionych ryzyko wystąpienia któregoś z zaburzeń wzrastało o 33% po pierwszej dawce i było prawie trzykrotnie wyższe po drugiej dawce w porównaniu do braku szczepienia. Szanowni Państwo, Konfederacja od początku zwracała uwagę na to, że wokół tematu programu szczepień jest wiele znaków zapytania. Od początku zwracaliśmy uwagę, że ludzie, którzy poddają się szczepieniom, muszą otrzymywać komplet informacji, muszą mieć dostęp do pełnej wiedzy, a debatę na ten temat nie wolno kneblować. Debaty afirmatywnej, debaty krytycznej, głosów, które były pro, głosów, które były za, głosów, które były przeciw tym szczepieniom lub wskazywały na jakieś elementy ryzyka. Co więcej, podkreślaliśmy też zawsze, że niezależnie od tego, czy ktoś jest parlamentarzystą, czy ktoś jest pracownikiem na budowie, czy ktoś jest lekarzem, czy ktoś jest sędzią, czy ktoś jest nauczycielem, czy ktoś jest policjantem, żołnierzem, kimkolwiek, ktokolwiek wykonuje jakikolwiek zawód, nie może być zmuszany. Że jest to indywidualna decyzja i jest to być może związane z indywidualnym podjęciem też pewnego ryzyka. Dzisiaj te badania, które są uznane i które ujrzały światło dzienne, potwierdzają w całej rozciągłości słuszność linii, jaką miała w tej sprawie Konfederacja. Dzisiaj badania potwierdzają, że nasza walka z przymusem sanitarnym, z segregacją sanitarną, nasza walka o dobrowolność programu szczepień przeciw COVID-19 była absolutnie słuszna i była w interesie publicznym i była walką o zdrowie i życie bardzo wielu Polaków. Jak wynika z tych badań, zwłaszcza tych młodszych, zwłaszcza tych poniżej 40 roku życia. Oddaję głos, bardzo proszę, pan Piotr Cheszen.
Dziękuję, szanowni państwo. Janine Small, dyrektor Pfizera, podczas przesłuchań w Parlamencie Europejskim przyznała, że preparaty ich produkcji nie były testowane pod kątem rozprzestrzeniania wirusa. Być może nawet ona tylko potwierdziła prawidłowość procedury, bo pojawiają się głosy wśród fachowców, że takie potwierdzenie nie jest konieczne w tym przypadku. Natomiast o co chodzi? O kłamstwa osób publicznych na wysokich stanowiskach, które głosiły, że taką wiedzę mają. Ja bym dorzucił jeszcze jedno nazwisko oprócz pani Janine Small, mianowicie dzielnego sędziego z Teksasu, Marka Pittmana, który być może zapoczątkował ujawnianie tych spraw. On to zmusił Pfizera do publikacji dokumentów. Na najwyższym standardzie naukowym przeprowadzone badania wykazały, że już po wprowadzeniu tego preparatu do obiegu wystąpiło 1300 ciężkich powikłań po jego aplikacji. My to publikujemy, te 1300 nazw angielskich w ostatnim numerze Zeszytów Norymberskich, który jest owocem pracy całego zespołu parlamentarnego. Rodzi się takie potoczne zapytanie, kto tu jest szurem i nie tylko szurem. Oddaję głos Tomaszowi Grabarczykowi.
Szanowni Państwo, tak, kto tu jest szurem? To jest to podstawowe pytanie, które dzisiaj możemy my jako Konfederaci zadawać w zasadzie całej opinii publicznej, bo zdecydowana większość opinii publicznej w Polsce nie dopuszczała przez te 2 lata nawet nie negacji spraw związanych z COVID-19, ale po prostu zadawania jakichkolwiek pytań, które wydawały się dość oczywiste. Pytań związanych z obostrzeniami sanitarnymi, czy to ma sens, czy to jest potrzebne, i pytań związanych ze szczepieniami, czy te szczepienia są odpowiednio przebadane, czy one są bezpieczne. To nigdy nie była negacja z naszej strony, to były pytania, to były podstawowe pytania, które zadawaliśmy, rzucaliśmy w przestrzeń publiczną i liczyliśmy na to, że ktokolwiek będzie chciał z nami podjąć w tej sprawie dyskusję, że dziennikarze, politycy, tak zwani eksperci tym się na tyle zainteresują, by starać się na te pytania znaleźć odpowiedź. Ale tak się nie stało. Odpowiedzi chcieli jedynie Polacy, no ale niestety wielu z nich, wielka część społeczeństwa nigdy nawet nie usłyszała, że ktoś jakichkolwiek pytań zadaje, bo była karmiona w telewizji tym jednym, jedynym przekazem. Przekazem, który, jak teraz się okazuje, był, no, delikatnie mówiąc, nietrafiony, bo wychodzą na jaw informacje dotyczące tego, że wielki koncern farmaceutyczny Pfizer nie badał swoich preparatów, że w tym momencie, tak jak poseł Winnicki tutaj przytoczył informację, Amerykańscy naukowcy informują, iż te szczepionki mogły wywoływać choroby serca, poważne choroby serca u osób młodych, bo do 40 roku życia. Prawdopodobnie będą wyciekać także inne informacje pokazujące, że nie było tak różowo, jak to nam było przedstawiane. I to dalej nie powoduje, iż Konfederacja w tym momencie stoi i mówi: nie, Polacy nie powinni się szczepić, nie róbcie tego, zakazujemy wam. Nie, my cały czas mówiliśmy o dobrowolności. Jeśli ktoś chce się zaszczepić, ktoś chciał się zaszczepić, to miał pełne prawo się zaszczepić, ale my domagaliśmy się pełnej wiedzy, my domagaliśmy się debaty, my domagaliśmy się rozstrzygnięcia tych trudnych tematów, tych pytań, na które nie było odpowiedzi i znalezienia tej odpowiedzi, bo to było kluczowe, to powinno być w ogóle kluczowe w rozstrzyganiu każdego problemu i każdej kwestii społecznej w dojrzałym społeczeństwie demokratycznym. No ale okazało się, że przez te 2 lata, nie tylko zresztą w Polsce, ale po prostu nie można było podnosić w ogóle tych tematów, ponieważ inaczej zostało się mianowanym przez wszechwiedzących ekspertów, polityków i dziennikarzy po prostu szurem, wariatem, czy po prostu osobą, która neguje całkowicie COVID-19. Więc dzisiaj zadajemy to pytanie i kto tu jest szurem, i dzisiaj podnosimy jeszcze raz ten temat i apelujemy, by to doświadczenie tych ostatnich 2 lat wszystkim nam dało do myślenia, że nie ma złych pytań i nie ma głupich pytań, są tylko głupie odpowiedzi.
Jeszcze jedno chciałbym podkreślić. Szanowni Państwo, nauka, a nauka w medycynie, czyli nauka o leczeniu ludzi, to jest przestrzeń, gdzie pytania muszą być stawiane, gdzie głosy krytyczne i sceptyczne muszą być stawiane. Jeśli nie ma głosów krytycznych, sceptycznych i ich weryfikacji, to wtedy mamy do czynienia nie z nauką, nie z medycyną, nie z nauką o tym, jak leczyć ludzi. Mamy do czynienia wtedy z szamaństwem i wiarą w talizmany, które miałyby jakoby ludzi leczyć. My nie chcemy szamaństwa, my nie chcemy talizmanów, chcemy rzetelnej krytyki naukowej i rzetelnej konfrontacji z faktami naukowymi, jeśli chodzi o leczenie COVID-19, jeśli chodzi o szczepienia, jeśli chodzi o wszystkie te procedury. Tego się domagamy, aż tyle i tylko tyle, bo to jest po prostu podstawa naukowej, medycznej debaty publicznej.
Jeśli nie ma pytań, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy serdecznie.